Jaki był najśmieszniejszy powód, dla którego twoja rodzina chciała cię wydziedziczyć? Grzyby. Dosłownie. Grzyby. Mój dziadek to grzybiarz legenda. Od lat 60. właził do każdego lasu, znał każdą polankę, miał swoje tajne miejscówki, które trzymał w sekrecie nawet przed babcią. I przyszedł w końcu ten dzień. Postanowił przekazać mi swoje grzybowe dziedzictwo. Dał mi mapę. Ręcznie rysowaną, pożółkłą, pachniała jak piwnica i cebula. Miałem iść, nazbierać, nie pomylić się i wrócić z pełnym koszem. Problem w tym, że pomyliłem się. Zamiast podgrzybków i maślaków nazbierałem jakichś dziwnych, kolorowych grzybów, które wyglądały jak z kreskówki, i postawiłem je wszystkie na stole. Dziadek, jak to zobaczył, zbladł. Babcia zaczęła się modlić. Ojciec wyjął testament i powiedział: Jak on miałby przejąć dom, skoro nie wie, co to pieprzony borowik? Od tamtej pory co roku na Wigilii ktoś mi wkłada do talerza plastikowego muchomora i mówią: masz, grzybiarzu, tylko się nie otruj. A dziadek? Dziadek zmienił mapę i teraz jej nikomu nie daje.